Cześć, witam. Tu Tomek z kanału Piechur San Francisco. Walczymy cały czas z zapaleniem rozcięgna podeszwowego, dlatego po porannym rozciąganiu stóp, zanim jeszcze nawet postawimy, zrobimy krok pierwszy. Kolejnym krokiem, który po niechodzeniu boso jest najważniejszy, jest ustawienie stóp, gdy siedzimy w pozycji siedzącej, bo pewnie zauważyliście, że jak rozchodzicie ten poranny ból, a potem siadacie, to gdy wstajecie 5, 10, 15 minut później, pięta czy stopa boli Was tak samo jak rankiem. Stało się tak dlatego, bo mając stopy rozluźnione, wszystko się skurcza, tkanka zaczyna się łączyć, zaczyna się to także zabliźniać od razu, jak się skurczy. I wtedy, gdy nasza waga ciała wstaje, my rozrywamy to wszystko, co się goiło ponownie. Dlatego jeden, jedyny sposób na siedzenie, który nie wymaga masowania stóp, tak jak przed porannym powstaniem w ciągu dnia, to mieć stopy na ziemi, pięta dotyka ziemi, nie siedzimy pod kątem 90 stopni, nie siedzimy z nogami przed sobą, nie siedzimy z nogami skrzyżowanymi. Siedzimy z piętą na ziemi, ale poza kolanem. Musimy czuć rozciągnięcie Achillesa. Jak Achilles jest rozciągnięty, on się łączy z rozcięgnem pod stopą i trzyma je rozciągnięte. Jeśli jest rozciągnięte, to znaczy się nie skurczy i się nie rozerwie przy wstawaniu. Dlatego z tej pozycji, jak wstajesz, to cię nie będzie bolało nic. Spróbuj, zastosuj. Zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam.